Babcia Jana mieszkała na trzecim piętrze obskurnego bloku. Właściwie nie było tam nic. Kiedy zapukałam, otworzyła mi bardzo miła staruszka długie, siwe włosy wplecione w warkocz, niebieskie oczy i promienny uśmiech. Koło jej nóg plątał się ogromny pies haski, których było mnóstwo wtedy w Magadanie. Ogromnie się ucieszyła, że przyszłam do niej. Była jedyną polką, która żyła jeszcze wtedy. Kiedy przyleciałam, ucieszyła się, że możemy rozmawiać po polsku. Zaprosiła do środka, jak zwykle rosyjskim zwyczajem, wypiliśmy silną czarną herbatę. Słuchałam często jej opowieści o jej życiu. Była to opowieść tragiczna. Właściwie babcia Jana opowiadała zawsze z wielką mocą. Kiedy mówiła o tym, co przeżyła, czułam w jej głosie siłę. Nigdy nie płakała. Miała 19 lat, gdy została wywieziona ze swojego małego hutorku pod Wilnem. Pokazała mi swój paszport, jaki wyrobili jej po oswobodzeniu z Łagrów. Nazwisko Makarenko po mężu, Rosjaninie, ale narodowość polska, a pod spodem pieczątka wróg narodu. Dostała 25 lat ciężkich prac na Magadanie w Łagrach chociaż właściwie nie zrobiła nic złego takie były czasy nie wolno było krytykować władzy sowieckiej mówić o tym co się myśli jak się czuje mówiła że była tak bita na ubiance w czasie przesłuchiwań że podpisała wszystkie papiery jakie jej podstawili jechała do Magadanu statkiem z Władywostoku z ogromną grupą młodych kobiet które były przeznaczone do pracach w kopalniach rudy żelaza a także do lesopowału, czyli budowały drog drogę kołymską, zwalając drzewa. Pamiętam, jak zaśpiewała mi piosenkę, którą ułożyły kobiety na statku. Po polsku brzmiałoby to: e, „Oto płyniemy do wrót Piekieł. Dalej już nie ma nic więcej. Kołymo, moja nowa ziemia, bądź przeklęta”. Właściwie ten refren przekleństwa. Przegranego życia, czegoś, co nie mogło się spełnić, marzeń nigdy nie zrealizowanych, przejawiał się przez wszystkie jej opowiadania. Opowiadała mi o tym, jak chciała wysadzić się w tunelu, wysadzając jedną z ród żelaza. Opowiadała o tym, jak ją wyciągnęli połamaną, potrzaskaną, jak leczyli w obozowym lazarecie. Opowiadała mi o tym, jak zaszła w ciążę i chciała uchronić swoje dziecko. Ukrywała się prawie do 26. tygodnia, a potem na siłę ją abortowano. Opowiadała mi o tym, jak potem przewieziono ją do budowy drogi kołymskiej, jak wycinała drzewa w ogromnym mrozie, o tym jak spały w namiotach i w nocy budziły się, a ich włosy były przemarznięte do ścian namiotu właściwie w tych opowieściach nie było cienia nadziei wszystko było bardzo trudne byłam przy niej długo karmiłam ją pielęgnowałam robiłam opatrunki na jej schorowane nogi ale nie wiedziałam co jej powiedzieć po prostu czułam w sercu ogromną bezradność i taką niemożność co można powiedzieć człowiekowi który przeżył takie rzeczy myślałam o tym gdzie wtedy był Bóg? Co czuł? Czy był blisko niej? Czy był z nimi? Jak ona to czuje? Kiedyś powiedziała mi o tym, wiesz, powiedziałam, myślę, że Bóg był razem z tobą i cierpiał razem z tobą, a ona powiedziała mi: Ale ja mówię nie na całe moje życie. Mówię nie Bogu, który mógł coś zrobić i nic nie zrobił. Mówię nie tym wszystkim oprawcom, którzy mi to zrobili. Mówię nie. Mówię nie swojemu życiu. Myślałam o tym, że są pytania, na które nie ma odpowiedzi, są tajemnice w życiu ludzi, na, których, na które bardzo trudno nam znaleźć jakiekolwiek rozwiązanie. Tak było właśnie wtedy. Pomyślałam, co Bóg może mi powiedzieć o swojej miłości do tej kobiety, jak ją kochał, i myślę, że miłość Boga była nierozerwalnie związana z cierpieniem że on właśnie wtedy, kiedy kocha, cierpi i cierpi właśnie dlatego, że kocha, a ta bezradność Boga jest wyrazem jego niesamowitego szacunku wobec człowieka i jego historii.